Witam serdecznie. Zapraszam do wykonania pracy, którą myślę wszystkie panie pamiętają z domów babć. Gdzieś na szybce od kredensu pewnie były takie ozdoby, takie zazdrostki, które kryły tajemnice właśnie przeszklonych szaf. I ja będę korzystała z takiej grubszej akurat Arii 425. Mam do tego szydełko 1 i 3. Arię w kolorze ekri sobie wybrałam. I tak, ja potrzebuję 4 zazdrostek, już mam 3 wykonane. W szerokości 27 cm, a o długości 61. Jest to praca taka, którą można samemu sobie regulować, dopasowywać do swoich potrzeb. Ja podaję to, co mnie było potrzebne, więc 27 cm szerokości i 61 wysokości. I na początek nabrałam sobie 106 oczek łańcuszka. Początek pracy to puste krateczki. Ja na początku mam 3 rządki pustych kratek, więc od tego oczywiście będziemy zaczynać. Dopiero potem pojawia się wzorek, bo wiadomo, że tą zazdrostkę trzeba zamontować, a wzór musi być widoczny, więc zaczynamy od pustych krateczek. Więc po wykonaniu 106 oczek łańcuszka nabieramy sobie 5 oczek dodatkowo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 3 oczka na pierwszy słupek, 2 na daszek. I teraz odliczam sobie tak naprawdę 7 oczek, wkłuwam się w to siódme oczko łańcuszka, przeciągam nitkę wiodącą i wykonuję słupek. Oj, źle się wkłułam. Jeszcze raz, bo wyciągnęła się nitka i to właśnie brzydko wygląda. Zawsze trzeba tak podhaczyć, żeby były dwie nitki nad szydełkiem, bo jeżeli podhaczymy tylko jedną, to właśnie robi się to, co u mnie przed chwilką.
Ok, mam już pierwszą pustą krateczkę. Następna, czyli nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę, na dole pomijam dwa oczka łańcuszka, a wkłuwam się w trzecie i z tego trzeciego wykonuję sobie słupek. No i właśnie chciałabym powiedzieć, że wyjdzie nam 35 kratek, to znaczy w mojej tej pracy jest akurat 35 kratek. Także w ten sposób sobie działamy na spokojnie. O. I tak to wygląda. Ja jeszcze tylko na chwileczkę tutaj, zanim przejdziemy do wzoru, dołożyłam sobie jeszcze dwie krateczki, czyli mam w sumie nie 35, a 37 pustych krateczek, ale tak jak mówię, jest to wzór taki, gdzie możemy sobie kombinować i dostosowywać do naszych potrzeb. Po prostu musimy sobie wymierzyć i wykonując pierwszy rządek, po prostu jak już jest zrobiony, bez naciągania, tylko tak delikatnie trzymając w rękach, sprawdzić, przyłożyć do szybki, sprawdzić, czy to jest odpowiednia szerokość, żeby później nie było rozczarowania, że trzeba coś jeszcze dorobić. No i oczywiście drugi rządek, to mówię dla osób początkujących, oczywiście musimy sobie przerzucić robótkę na drugą stronę. No i zaczynamy od nabrania 5 oczek, czyli 3 oczka na słupek, 2 oczka na daszek, nabieram nitkę na szydełko, wkłuwam się w słupek, oczywiście ten pierwszy brzegowy, nie brzegowy, tylko sąsiedni, i wykonuję słupek, a dalej to już po prostu 2 oczka łańcuszka, nawijam nitkę, wkłuwam się w słupek. No i tak sobie po prostu dalej działam. 3 rządki wykonane. Zaczęłam już czwarty rządek i czwarty rządek jest to pierwszy rządek, przynajmniej w moim przypadku, gdzie rozpoczynam wzorek. I ten pierwszy motyw jest bardzo prosty, bo robimy 10 pustych krateczek i następnie jedną kratkę pełną. Kratka pełna za każdym razem wygląda tak samo, to znaczy na mostku wykonujemy dwa słupki. No i oczywiście te boczne słupki też muszą być ponowione, więc kratka pełna już za nami i teraz do końca rządku wykonujemy już tylko i wyłącznie puste Puste krateczki. I tak wygląda pierwszy rządek naszego wzorku. Drugi rządek ze wzorkiem. Na początek robimy 25 pustych kratek i następnie dwie krateczki pełne, czyli tutaj na mostku wykonuję dwa słupki, a te sobie po prostu ponawiam. Dwie pełne krateczki, no to 7 słupków obok siebie. O, mamy, czyli 25 pustych, dwie pełne i do końca już robimy kratki puste, a jest ich 10, czyli jeszcze raz dwa oczka nabieramy i wykonujemy słupek po prostu. Tak to wygląda, czyli dwa rządki z wzorkiem już za nami. I już mam trzeci rządek ze wzorkiem. Oczywiście tych pierwszych rządków nie liczę, no bo wiadomo, puste krateczki. I tutaj mamy tak, 10 krateczek pustych, pełna, pusta, pełna. I następnie robimy sobie 13 pustych krateczek, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie. I do końca już tutaj robimy kratki puste i jest ich 2, 4, 6, 8. Tak to wygląda. Momencik, ja chyba źle policzyłam. 2, 4, 6, 8, a nie zgadza się dobrze. Czyli tak wygląda trzeci rządek, nieskomplikowany jeszcze. Czwarty rządek, jeśli chodzi o wzorek oczywiście. Raz, 2, 3, 4. I na początek mamy 2, 4, 6, 7 pustych krateczek, następnie 5 pełnych, czyli 16 słupków obok siebie. I dalej 2, 4, 6, 8, 10, 11 krateczek pustych. I dalej na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. I już do końca rządku mamy kratki puste i jest ich tutaj 9 akurat. Tak wygląda czwarty rządek. Piąty rządek, jeśli chodzi o wzorek oczywiście. I na początek robimy kratki puste, czyli tutaj sobie ponawiamy. Jest 9 krateczek pustych. Ponawiamy w sensie, że robimy to samo, co było rządek niżej. 9 pustych, jedna pełna, a później dwie puste, pełna, jedna pusta, dwie pełne. Dwie pełne to 7 słupków obok siebie.
I dalej robimy krateczki puste i mamy ich 8, 2, 4, 6, 8. I ostatni element wzoru, tutaj mamy 6 krateczek pełnych, czyli 19 słupków obok siebie. I ostatni tutaj element to kratki puste i jest ich 7. Także tak wygląda ten piąty rządek ze wzorkiem. Szósty rządek ze wzorkiem i na początek mamy krateczki puste, 2, 4, 6, 7 tych kratek pustych. Następnie mamy 7 krateczek pełnych, czyli 22 słupki obok siebie. Następnie 5 kratek pustych, 2 pełne, czyli 7 słupków, 6 pustych i znowu 2 pełne. I już do końca rządku dajemy tylko kratki puste i jest ich 2, 4, 6, 8. Także szósty rządek już za nami. Siódmy rządek ze wzorkiem i mamy na początek 2, 4, 6, 8, 9 pustych krateczek. Dalej jedna krateczka pełna i znowu kratki puste. 2, 4, 6, 8 tym razem. Następnie wykonujemy kratki pełne i mamy ich 7, czyli 22 słupki obok siebie. 3 kratki puste, 2 pełne i do końca już kratki puste, czyli mamy ich 7, 2, 4, 6, 7. O, i tak wygląda, już tutaj nam się pojawia listek. I mamy ósmy rządek związany właśnie ze wzorkiem i tutaj na początek robimy kratki puste, 2, 4, 6, 8 tych krateczek pustych i dalej dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie. Idziemy dalej i tutaj znowu kratki puste, 2, 4, 6, 8, 8 pustych i następnie 3 krateczki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, 3 puste i 4 pełne. 4 pełne to 13 słupków obok siebie. I do końca już mamy kratki puste, 2, 4, 6, 8, 9. O, i tak się prezentuje. To już jest ósmy rząd wzoru.
Dziewiąty rządek wzoru i na początek robimy kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Następnie 3 krateczki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, 3 puste i ostatni element wzoru na przemian pełna, pusta, pełna. Do końca już mamy tylko puste kratki. Przeliczę, ile u mnie. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17. Ale tak jak mówiłam, po prostu dopasowujemy do własnych potrzeb. Więc tutaj oczywiście tą boczną krawędź możemy sobie poszerzać bądź zmniejszać. Tak samo długość, możemy wielokrotnie powtarzać ten wzór, bo ten wzór jest wzorem powtarzalnym. U mnie akurat wchodzą dwa elementy i już dalej nie powtarzam, bo tyle mi potrzeba. Ale no, bardzo fajny, elastyczny wzór dla każdego po prostu się nadaje. I mamy 10. rządek wzorku. Na początek robimy kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 tych krateczek pustych. Później jedną krateczkę pełną, czyli 4 słupki obok siebie, 3 puste, jedna pełna, 2 puste. Ostatni element wzoru w tym rządku to 4 krateczki pełne, czyli 13 słupków obok siebie. A nie, jeszcze mamy tak, dwie kratki puste i jedna pełna. Zapomniałam o tej jednej pełnej. I do końca już kratki puste, 2, 4, 6, 7 tych krateczek jest. O, czyli to jest 10. rządek. Jeśli chodzi o wzór, to chyba 79 rządków ma wzór, jak dobrze pamiętam, więc w zasadzie 1/8 wzoru mamy już za sobą. 11. rządek wzoru. Jest to rządek, który jest identyczny jak rządek 10, więc tak naprawdę ponawiamy to, co było w poprzednim rządku, ale wiadomo, od drugiej strony, więc tak na szybko mamy na początek 2, 4, 6, 7 krateczek pustych, jedną pełną, dwie puste, później mamy 4 pełne, dwie puste, pełna, 3 puste, pełna i do końca mamy już puste 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 pustych krateczek. Tak to wygląda.
12. rządek ze wzorkiem. Na początek kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 krateczek pustych. Później jedna kratka pełna, czyli 4 słupki obok siebie, 3 puste, jedna pełna, 4 puste. I ostatni element wzoru. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pełnych krateczek, czyli 19 słupków obok siebie. Do końca już robimy tylko kratki puste i jest ich 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 13. rządek. Tak się teraz przedstawia. Już praktycznie dwa listki mamy skończone. Jeszcze tylko jeden rządek chyba. Już będzie koniec drugiego listka. Na początek kratki puste. 2, 4, 6, 8. Następnie kratki pełne. Raz, 2, 3, 4. Czyli 13 słupków obok siebie. Dalej 5 krateczek pustych, jedna pełna, 4 puste i jedna pełna. I to jest cały wzorek, no bo dalej już kratki puste, ja mam ich 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Tak, i to był już 13. rządek ze wzorkiem. Przerzucamy na drugą stronę, będziemy już zaczynały 14. rządek. No i mamy już 14. rządek wzorkowy. Na początek kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Jedna pełna, 6 pustych, jedna pełna, 5 pustych, no i dwie pełne. Dwie pełne to 7 słupków obok siebie. I jeszcze właśnie może wspomnę o tym, że jak robimy kratkę pustą nad pełną, to pomijamy sobie dwa słupki, a wkłuwamy się w trzeci. I na samym końcu kratki puste 2, 4, 6, 8, 9. I to był już 14. rządek ze wzorkiem, rządek 15. Na początek same kratki puste, czyli tutaj nad tymi dwiema pełnymi robimy kratki puste. Ponawiamy tą kratkę pełną Natomiast tutaj robimy o jedną kratkę dalej, czyli idziemy tak po skosie. O jedną kratkę dalej robimy kratkę pełną, czyli cały wzór to będą tylko dwie kratki pełne. Tą ponawiamy, a tą robimy krateczkę dalej. Teraz chciałabym omówić dwa rządki, 15 i 16. Ten 15 to już właściwie omawiałam, czyli na początku mamy kontynuację, na początek kratki puste 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, jedna kratka pełna i 2, 4, 6, 7 kratek pustych i znowu kratka pełna. Tak jak mówiłam, idziemy tutaj po skosie do końca rządku kratki puste 2, 4, 6, 8, 10, 12. Przerzucamy na drugą stronę i robimy rządek 16 na tej samej zasadzie tak naprawdę, bo tak jak mówiłam, idziemy tutaj tym wzorkiem po skosie i zaczynamy od kratek pustych. 2, 4, 6, 8, 10, 11, jedna pełna, 2, 4, 6, 8 pustych, pełna i do końca tutaj już jest 16 krateczek pustych, przynajmniej u mnie, bo wiadomo, że u każdej z pań to może być zupełnie inaczej, tak? Ale tak to właśnie prezentuje się i w tym 17 rządku zaczniemy już kwiatuszka, także listki gotowe, łodyżka gotowa, czas na kwiatuszka. Teraz też omówię dwa rządki, 17 i 18, bo one są bardzo podobne, tylko różnią się tym, że w kolejnym rządku rozszerzamy motyw. Więc 17 rządek zaczynamy od kratek pustych, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tych kratek pustych. Później 3 pełne, czyli 10 słupków i znowu kratki puste, 2, 4, 6, 8, 10, jedna krateczka pełna i do końca już puste, 2, 4, 6, 8, 10. Przerzucamy na drugą stronę. Mamy rządek 18, czyli znowu mamy 10 pustych krateczek, jedną pełną i kratki puste 2, 4, 6, 8, 9. Następnie kratki pełne, jest ich 5, czyli 16 słupków obok siebie i kratki puste 2, 4, 6, 8, 10, 12. O! I tak to wygląda, a tu właśnie w tym miejscu jest płatek od kwiatuszka. Mam 19 rządek wzoru już wykonany, tak wygląda. Na początek kratki puste 2, 4, 6, 8, 9. A potem na przemian mamy tych zmian raz, 2, 3, 4 i mamy dwie pełne pusta, dwie pełne pusta, dwie pełne pusta, dwie pełne.
O, i dalej kratki puste, 2, 4, 6, 7. Jedna krateczka pełna i do końca już puste. 2, 4, 6, 8, 9. Kolejny 20 rządek zaczynamy od przerzucenia robótki na drugą stronę. Jak wykonamy ten 20 rządek, to 1/4 pracy mamy już za sobą.